Dzień bez BMW to dzień stracony, tak samo jak dzień bez Toyoty to dzień stracony. Dzisiaj kolejne BMW u nas na warsztacie, jest to X1. Będziemy tutaj montować w całości zestaw Focala. Drzwi przednie, drzwi tylne, subwoofery pod fotel. A co do wzmacniacza, to się jeszcze zastanowimy, bo też będzie instalowany. Aczkolwiek mamy tutaj dowolność od klienta, więc pomyślimy, co tutaj wrzucić, żeby przyniosło najlepsze efekty. BMW jest w wersji Basic. Nie posiada oczywiście tweeterów, ma tylko zaślepki. Na miejsce zaślepek oczywiście mamy oryginalne słupki z Harmana. Wrzucamy słupki z Harmana i realizujemy ten projekt. Aha, zapomniałem, jeszcze centralny będziemy dokładać, bo wzmacniacz prawdopodobnie będzie miał 8 kanałów, o czym dokładnie poinformujemy w kolejnych materiałach. Teraz wymieniamy głośniki przód, tył, suby pod fotelami, centralny i działamy. Jak już mówiłem, w całości będzie to set na głośnikach Focal. Same głośniki już tutaj sobie leżą i czekają, więc bierzemy się za realizację projektu tego BMW 1. Wkraczamy do akcji. Głośniki w tylnych drzwiach mamy już wyciszone, znaczy wyciszone, przepraszam, wymienione. Są to koaksjalne głośniki od Focala. Fabrycznie była tutaj szerokopasmowa dziesiątka z BMW. Tak ona się prezentuje. Made in China, jak widać. A tu mamy francuskiego Focala już z tweeterem, czyli będziemy mieli tutaj w zasadzie pełne pasmo. A tu mieliśmy taki oto głośniczek. Składamy drzwi i wchodzimy na przednie. BMW X1 mamy już gotowe, głośniki wszystkie wymienione na Focale. Z przodu komplet, pod fotelami również w wersji 2 ohmy, żeby maksymalnie wykorzystać wzmacniacz. Ramki wymienione na Harmanowe, żeby to dobrze wyglądało. Z tyłu głośniki koaksjalne również z Focala i wzmacniacz. Mieliśmy takie maleństwo standardowe, ciekawostka ASK, Made in Poland, wzmacniacz w BMW, a wrzuciliśmy takiego Muswaya 6 razy 100 W w dwóch ohmach. No i co? Idealnie on nam wpasuje się w to miejsce, w którym był fabryczny wzmacniacz. Składamy auto, gra to bardzo dobrze i kończymy tą realizację.